Hej, papi.
Kurwa, to będzie strasznie smutne. Hej papi, sorry, tak ex... Jezus. To będzie mega depresyjne, to nie jest materiał na... No dobra, zaczynamy, drugi sezon.
Czekaj, to jest dopiero prolog.
Ja już wiem, o czym to będzie.
Rondar, o czym to będzie?
To będzie o, o kimś, kto będzie, będzie o starszej kobiecie, która będzie umierać i to jest gra.
Skąd ty to wiesz?
Bo widziałem, że jest o starej kobiecie, to mi się kojarzy.
Sprawdźmy, what is this?
No dawaj.
Linda Joan is forthcoming video game by Russell Quinn, based on the four on the worst year of his life, when his mother and grandmother, the two remaining members of his immediate family, died within a month of each other.
Ja pierdolę, no to straszne, kurwa.
It is currently in development and due for release in twenty twenty-two.
O kurwa. Ja pierdolę, no to będzie kurwa niesamowity letsplay, kurwa, coś czuję, że... No, zbyt coś...
To jest początek drugiego sezonu.
Pojebane, kurwa, to jest zupełnie inny sezon.
God damn, chłopie.
Jezus, strasznie mi przykro, strasznie mi przykro, twórco gry.
Nie wiem, czy jesteśmy na to gotowi.
No ja nie jestem, ale dobra, naciskaj spację. Mhm.
Czy ta gra ma dźwięki, czy nam się coś zepsuło?
Pisałem, że nie ma dźwięków. No, patrz, zmienia się jak robisz ty.
A nie, są jakieś dźwięki. Dobra, wróćmy do gry.
Dawaj, dawaj, zmieniam tekst. Nie, to trzeba było zmienić opcję.
O kurczę. Nie strzeliłem tego, przepraszam.
No i ona się zmęczyła już. Potem będą nam ludzie mówili, że głos nam nie działa. A to nie nasza wina.
Nie no, to jest...
O, zmień to, zmień to.
To nie nasza wina. Okej.
Podejmij decyzję, to jest ciężka sprawa teraz. Od tego zależą losy. Dawaj, R B.
Herbatka? Herbatka. O. O, bez mleka.
No. Moja babcia strasznie lubi bawarkę.
Mhm. No tak, herbata z mlekiem to bawarka.
Tak, to jest pierwszy fakt. Na pięć w tym odcinku.
Jeszcze cztery fakty mam do wykorzystania, ale chyba... Ja się teraz tak zastanawiam.
No.
Chyba nigdy nie piłem kawy, znaczy herbaty z mlekiem.
Serio?
No, nigdy nie piłem bawarki.
Zaraz to zrobimy, jak masz mleko.
Nie mam mleka.
No to koniec.
Koniec, nie ma robienia herbatki bawarki.
No to tak, nawet nie czuć tego mleka, to po prostu kolor zmienia. <clears throat> Tak jak, tak jak, tak jak kawa.
No zależy ile dasz pewnie. No w kawie jak ja tak dużo dorzucę, to czuć, nie? What the oh mom, shall we get going again? Let, let's do it. Keep thinking about that bench.
Trzeba było pójść w dobrym momencie, żeby ona też mogła pójść. Rozumiesz?
Właśnie nie.
Pójdź!
A. Kurczę, to jest ciężkie, powiem ci. A, okej, bo ja za szybko idę, męczę ją.
Jaka mechanika. Widziałeś kiedyś grę, która polega na tym, żeby stosować prędkość chodzenia do prędkości chodzenia innych postaci?
Tak.
Jaką? Assassin?
No w, tak, w każdym R P G-u, w którym ktoś ze mną idzie, muszę dostosowywać.
<laughs> To jest najbardziej wkurwiająca rzecz na ziemi.
Tak.
Bo oni wszyscy idą wolniej.
Tak.
No.
Oni wszyscy idą wolno, ja muszę iść wolno, bo jak biegnę, to i tak to nie ma sensu, muszę iść z nimi wolno i oni coś mówią, a ja po prostu idę z nimi wolno i to jest straszne.
No, to zrobili w miarę, w miarę, okej, kurwa, ale że w tym, w Red Deadzie dwójce, nie pamiętam jak było inne. Tam było tak, że trzymałeś jeden przycisk i on dostosował prędkość do tego, z kim szedłeś. <clears throat>
No ale tam to robisz jakby z mózgu, a nie mechanice gry, a to jest ustawione jako mechanika gry.
No, ty tam masz po prawej jakieś coś ci miga, nie możesz kliknąć spację? Albo coś?
Mogę, w sensie to, to mi miga, że nie, nie klikam spacji.
Aha.
Bo ja się skupiam na tej minigrze z chodzeniem.
No chodź tam na sam koniec, zrób raz, kliknij.
O, to jest dobry pomysł. Już będą szli.
No, idealnie. <clears throat>
Nie, nie może być tak. Dziś oni obeszli to.
Jezus, straszna jest ta gra. Gra wykminiła, że daleko kliknąłeś.
Po jak te literki się ten zachowują, wow.
No, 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 ale ładne, ładne te otoczenie. <clears throat>
Dobra, chyba trzeba małymi kroczkami jednak, wiesz? O.
No i krokami do przodu.
Trzeba trzymać dystans i powoli iść.
No. Mm.
A jak, jak można, to trzeba iść.
Rozumiem, że to jest personalna gra tego typa i to jest super sprawa, że sobie tak jakby jakoś sobie układa myśli i tak dalej.
Tak.
Aczkolwiek, no, nie mówię tutaj konkretnie o tej gry, ale teraz jakby pomijając to, o czym jest ta gra i tak dalej, znaczy, no, nawiązując do tego trochę jednak.
No.
<clears throat> Są gry, które... Akurat tutaj jest coś personalnego, więc tutaj nie ma co gadać, nie? Jakby tutaj scenariusz życia napisało i tak dalej.
Tak.
Ale są gry, gdzie ludzie Z bardzo słabym doświadczeniem, jeżeli chodzi o jakiś tam narrative design albo w ogóle o narrację i składanie chociażby słów <clears throat> i zdań.
Mhm.
Yy, robią grę, która nie wiem, mają na celu zrobić grę, która wydusi w tobie, nie wiem, albo łzy, albo wydusi w ciebie jakieś emocje, nie wiem, coś takiego.
Mhm.
I często no, nie, nie umiałem tego robić i wychodzi taka, takie coś, że się, nie wiem, ja się czuję głupi, bo gra cię zmusza do tego, żebyś poczuł jakieś emocje. To nie jest tak, że naturalnie, że jest jakaś sytuacja, ja sobie mogę ją sam zinterpretować i samemu <clears throat> gdzieś tam pomyśleć nad tym, czy to jest, wiesz, jak to mnie dotyka, czy mnie w ogóle dotyka, czy nie. A niektóre gry robią tak, że puszczają ci smutną muzykę, robią ci, nie wiem, i że każą ci, żeby, często jest tak, że nie wiem, żeby ci zależało na jakiejś postaci, którą kurwa widziałeś przez, nie wiem, przez bardzo krótko w ogóle cię nie interesuje, a gra wymusza na tobie takie, że no, smutna muzyka, zobacz, to jest taka smutna historia, przeżywaj to i tak dalej, nie?
No, rozumiem. Mhm.
A robi to mega nieumiejętnie, tak infantylnie. <clears throat> Jest to popularny motyw, że gry próbują być na siłę jakieś emocjonalne i tak dalej, a są takie, no, takie dziecinne dosyć, ale to jest mój problem z takimi tego typu grami. Ale tak gadam, gadam, a nie daję żadnych przykładów i nie wiem nawet co, co tutaj powiedzieć. Nawet nie wiem co powiedzieć teraz.
No ciężko mi to jakiś też taki przykład do, do, do tego przywołać. Bardziej mi się kojarzy jakoś to w filmach, jak czasami właśnie gdzieś jakaś postać ginie i, i masz takie ech, bo jednak nie dało jej się, po...
A ty masz tak, eh.
nie było czasu, żeby ją poznać, czasami nie było jakby przestrzeni, żeby ją polubić, bo, bo na przykład była cały czas zła, czy coś w tym deseń, ale w grach jakoś nie mogę tego yy, skojarzyć.
<clears throat> No. No, zaraz muszę pomyśleć sobie nad jakimś przykładem konkretnym.
No chociaż też nie każda gra, no czy nie każda, no, no tylko jakaś tam część też gier stawia na, na historię, jakaś tam na rozrywkę, więc jakby dlatego, dlatego, tak, dlatego aż tak szybko mi przyszedł ten przykład z filmami, a w grach może być trochę ciężej.
No wiem, wiem, ale... O, wiem co jest do... Wiem co jest zajebistym przykładem.
No.
Jest teraz taka gra... Uwaga, kontrowersyjna opinia, bo nie grałem w nią, kurwa. I sumi, sumi, kurwa.
Aha. Hmm?
To nie zabiłem człowieka, wiem, że to jest złe, więc kurwa, I don't know, to nie tego.
Nie znasz, oceniasz.
No, to jest żaden argument, aczkolwiek <clears throat> obejrzałem trochę materiałów i tak dalej.
No.
It Takes Two jest to gra <clears throat>
Jakiś tytuł.
It Takes Two.
A, okej.
<laughs>
<laughs> Myślałem, że to jakieś twoje powiedzonko nowe.
Nie, nie, moje no, muszą sami widzowie zobaczyć, wykminić. No i jest to gra, kurwa, o temat, o tem, tak, o tematyce, że się rozwodzi, rozwodzą się dwie osoby i mają córkę.
It, it takes two. Aha. Mhm.
No i generalnie, <laughs> generalnie no jest to smutna historia, nie? No bo rozwód jest niefajny, ta dziewczynka sobie jakoś musi z tym poradzić, bo jest to ciężka sytuacja dla osób. No, no jak ci się rodzina rozpada tak na pół wtedy, nie? W takiej sytuacji.
No tak.
Czyli poważna tematyka, nie? Poważna tematyka.
Yy, tak jak, wiesz, oczekujesz tutaj, wiesz, no jakby, no to zobaczmy, co się dzieje. W ogóle, by the way, to cała historia z tym, że oni się rozwodzą, jest przedstawiona, nie wiem, w pięć minut pierwszej jakiejś cutscence.
Okej.
No i wiesz, okej, no zobaczymy, co to będzie, nie, i tak dalej. No bo tutaj jest to historia o miłości dwóch osób, o tym, jak próbują jakby wrócić się i tak dalej.
Mhm.
Nie, i to brzmi dobrze, nie? Ale jest kurwa o tym, że one się zamieniają w kukły, kurwa, i książka z wąsem i mówi, no, będziecie tutaj razem robić taski w kopie, to nagle będziecie się kochać, bo na tym polega tutaj, że, że zabijacie, kurwa, wrogów i kurwa skaczecie, kurwa, po platformach i to wam zlepi, kurwa, pięć lat, kurwa, struggle'ów w waszym małżeństwie, kurwa.
<laughs> Okej. Ale czekaj, czekaj, taka scenka jest taka realistyczna, że, że oni się rozwodzą, czy i później się zamieniają w kukły?
Ta, no zaczyna się tak, że wszystko jest takie realistyczne, no takie, powiedzmy, stylizowane i tak dalej.
Aha. No.
No ale potem jest takie nagle, że ta dziewczynka idzie, kurwa, i okazuje się, że jakiś voodoo odczynia i zamienia tych rodziców w kukły, kurwa.
O, okej. A dziecko co? Nie, nie, nie ma postaci dziecka w tej grze?
Jest, ale jakoś się nie przejęło tym, że rodzice są kukłami i ten...
Okej.
Czyli wiesz, o co chodzi, to jest coś takiego, co mnie tak triggeruje w chuj, że masz tematykę, która jest poważna jakby i ona potem fragmentami stara się być poważna, nie?
Mhm. Mhm.
Ale to są kurwa kukły, jak ja mogę to na poważnie traktować? To jest jakby, wiesz, to jest taki dysonans, nie?
No kumam.
To jest tak jakby ci kurwa, nie wiem... <clears throat>
Przecież no Pinokio był z drewna, a, a jakby wywołał tę emocję, tak?
Tak, zaraz, zaraz ci powiem... No, ale zaraz ci powiem dobry przykład, jakby coś takiego. Tylko to jest... To jest to, co gry robią, że próbują być poważne, a robią coś takiego, robią taki dysonans, bo ta gra jest taka cukierkowa, chłopie, jakbym ci pokazał, to byś do głowy ci nie przyszło, że to jest gra dla dzieci. Właśnie to jest taki największy jakby problem z tym, który mam, bo ona jest kompletnie, wygląda grafika, jakby efekty i tak dalej, wszystko jest takie ten, ale potem masz jakieś rzeczy, że, ci, że oni tam, nie wiem, że, że mówią fuck i, i tam mają problemy w małżeństwie i tak dalej i książka im to kurwa naprawi przez skakanie po platformach, to jest kurwa i to jest to, rozumiesz, że jest poważna tematyka, a potem jest taki nonsens pierdolony, że im tam jakaś książka magiczna naprawi, czary mary zrobi problem i że nie wiem, jak będą skakać po platformach, to że im to naprawi, <laughs> że, że nieważne tam to wszystko, co tam się odpierdoliło, tylko no, fajnie poskakali po tych i jest wszystko git.
Mhm. Dźwięki, wszystko okej. Mhm. Okej. Rozumiem.
I jest najgorsze to, bo od samego początku już wiesz, jaki będzie morał tej gry, kurwa, wiesz, że oni do siebie wrócą przez skakanie na tych platformach i jeszcze to jest bardziej wkurwiające wtedy, jeszcze mniej to możesz traktować na poważnie.
Mhm.
No i gra gameplayowa jest fajna, ale potem masz coś takiego. I jak można grę jako w takiej sytuacji, jako medium poważnie traktować? Alternatywnie powiem ci, dobrym przykładem z innych jakby tam medium, nie wiem, jest BoJack Horseman, bo on robi, wiesz, no ma kreskówkową stylistykę, że ludzie w ogóle są konie i tak dalej.
Mhm. No tak, można też powiedzieć, że jak, jak tu jakieś poważne emocje wywołać i tak dalej, tak?
Tak, tak, ale z drugiej strony On nie jest taki naiwny w tym wszystkim. Tam masz jakby motywy tych postaci, wiesz, masz pokazane backstory, z czego co wynika i właściwie to, że one są tymi końmi i tak dalej i, i różnymi, to nie jest jakby coś takiego, że o, jestem koniem, to lepiej rozwiążę tą...
Mhm.
Wiesz, to nie wpływa nijak na ich sytuację. Oni równie dobrze mogli być ludźmi. To jest po prostu taki zabieg stylistyczny, czasami są jakieś żarty na ten temat, ale nie ma czegoś takiego, że no zamienię was w konie i to wam pomoże, wiesz, nie ma jakiejś takiej abstrakcji wkręconej, która jest... Nie jest ta siła magiczna tym, co napędza... W sensie ten, ten element fantastyczny nie jest tym, co napędza tą fabułę i ten tylko nie, a...
Mhm.
<clears throat> Więc nie masz jakiegoś takiego... Ty w ogóle coś się dzieje w tej grze, bo już nie wiem.
Doszedłem do ławki, z której mieliśmy dojść.
No i co tam mówi?
I to mamy do wyboru tą kwestię.
Albo...
Albo tą kwestię.
Ładna muzyczka. Taka jak w tym. <laughs> Jak się nazywa ta gra? Wybierz to cokolwiek, weź tam.
Rainbow Six.
Yy, jak się nazywa ta gra? Hmm. O takiej dziewczynce, co cofała czas, kurwa.
Co robiła?
Cofała czas.
Dziewczynka?
Tak.
Taka gra?
Tak. Taka gra, że dziewczynka cofa czas.
Kurczę.
Yy, I tam Butterfly Effect i takie tam. Nie The Last of Us, tylko Life is Strange.
God damn, nie grałem w taką grę. No, to nie grałem w to.
No. No generalnie to jest to, że gry są kurwa infantylne często i to jest problem. To jest problem, nie jest problem, dla mnie to jest problem, ale <clears throat> masz film, masz setki filmów, które są, mówią poważne rzeczy i są w miarę poważnie też zrobione i tak dalej. No nawet ten BoJack Horseman głupi, no jest, jest przykładem na to, że się da, że można zrobić jakiś taki myk.
Mhm. No tak, to jest przykład opozycyjny, który jest jednak, no nie grą, wiesz, wiesz o co chodzi, no.
Tak, no ale nie potrafię...
Jest jednak inne medium.
No, ale, ale ciężko mi znaleźć w grze jakiś taki przykład, żeby była jakaś taka poruszająca historia, a żeby była dobrze zrobiona, znaczy... <clears throat>
Ponoć Wiedźmin ma dobrą fabułę.
No tak, ale to nie było jakieś takie, że on, to jest historia o rozwodzie, to jest historia o chłopie, który ścina potwory mieczem i no nie bardzo, to jest...
Szuka swojej córki, więc też, też z tym może coś jest, no.
No, z jakiejś ograniczonej <laughs> tego liczby społeczeństwa ludzi, którzy zagubili swoje córki, to może coś w tym jest i potem biegają tam z mieczem i...
Tak. <laughs> Może, może coś tam dla siebie znaleźli, ale nie wiem.
Może... Wiesz co chodzi, że nie jest coś takiego, że możesz tutaj się odnieść coś do twojego życia, nie? Że jest to cool historia, fajnie zrobiona, aczkolwiek... I nie mówię, że to jest ten, bo to nie jest cel zupełnie tej fabuły, nie?
No tak, tak.
Aczkolwiek... <clears throat> Mówię tutaj o grach, które próbują być takie, że no zobacz, tutaj odnieść coś do swojego życia i tak dalej, ale robią tak słabo.
No.
No i tym aspektem...
Prawda. Kończymy tą grę.
trzy cztery, koniec.